Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj ciąg dalszy banku energii i falowniczka. Tutaj mamy falownik Anenji, więc podejdźmy tutaj. Ja. Słuchajcie, tak na dzień dobry na początek. Dzisiaj po użytkowaniu czteromiesięcznym pociągnęliśmy tyle, o czterysta osiemdziesiąt kilowatogodzin. Dzisiaj zamontowaliśmy ten licznik poboru z sieci, że tak powiem, dodatkowy, po to, żeby wiedzieć, bo idzie zima, żeby wiedzieć, ile energii będziemy pobierać właśnie z sieci, tak? Oddzielny tylko i wyłącznie do zasilania tutaj tego całego systemu, no i oczywiście zasilania domu przez ten system, tak? Mamy cały domek już podpięty pod to, działa to cztery miesiące, więc no, sprawuje się naprawdę bardzo, bardzo świetnie. Tutaj mamy taki falowniczek hybrydowy Anenji, cztery miesiące działa bez zarzutów, bez żadnych problemów, chociaż jedna sytuacja wyskoczyła tego typu, że tutaj na monitorku, bo nie mam jego podłączonego przez Wi-Fi nigdzie, na razie jeszcze, nie mam po prostu na to czasu, on wyskoczył mu błąd trzynastka, tak? Czyli gdzieś było przepięcie, zwarcie. No i co? I szybko znaleźliśmy winowajcę, dlaczego tak się dzieje. Po prostu pompa wody przy rozruchu zaczęła po prostu troszeczkę wariować ze względu na to, że zbiornik ciśnieniowy za duży miał, ciś-, za duże miał ciśnienie, po prostu i ona zaczęła skakać, wariować. No i, i co? Spuściliśmy ciśnienie, pompa się regulowała, wszystko wróciło do normy. Także on też pokazuje, jeśli coś się dzieje, że tak powiem, na odbiornikach. Tak? Bardzo fajnie się zachował, szybko został problem wykryty, naprawiony. Także pisałem jeszcze do firmy Anenji, co może być, czy będę musiał jego odesłać, czy coś. Podpowiedzieli mi bardzo szybko, w ciągu jednego dnia otrzymałem, że tak powiem, informację, co może być przyczyną, gdzie szukać problemów, nie? No i szybko namierzyłem, także wszystko wróciło do normy. Falowniczek działa cztery miesiące, picobello. Będziemy zakładać kolejny, ale to w następnych filmikach. Więc słuchajcie, tutaj wracając, przez ten falownik ze słońca przeszło, bo był falownik niepodłączany do sieci. Cały czas pracował praktycznie z, że tak powiem, z baterii, z tych banków dwóch energii. Mamy jeden bank tam, dwustuamperowy, tak, dwieście amper, czterdzieści osiem woltów. No i tutaj tak samo, tu jest trzystoamperowy, czterdzieści osiem woltów, tak, wszystko jest spięte przez bezpieczniki, przez busbary, przez taki bezpiecznik jeszcze apatorek, nie, jest, tam w środku stoi, siedzi sto sześćdziesiąt, w razie jakich pytań to będę nagrywał filmiki, Wam odpowiadał. E, tutaj standardowo mamy zabezpieczenie przeciwprzepięciowe, wyłącznik główny i topikowe zabezpieczenia.
No co więcej, właśnie czterysta osiemdziesiąt kilowatogodzin pobrało przez okres czterech miesięcy. Tyle tutaj właśnie przepłynęło przez to wszystko ze słońca. No właśnie, a dzisiaj chciałem zamontować tutaj właśnie taki liczniczek dodatkowy, bo podpinam jego do sieci. Sami zobaczcie, że on z sieci pobiera cały czas trzydzieści dwa waty. Tak? Cały czas. Watów, wat, watów, piorun wie. Jak zwał, tak zwał. Yy, słuchajcie, no i muszę wiedzieć tutaj, ile on yy, no, cały czas będzie pobierał, tak? Ile przez niego przepłynie właśnie do yy, autokonsumpcji falownika. No i oczywiście, jeśli będzie się przełączało na bypass lub ewentualnie yy, panele słoneczne nie będą dawały, kolektory słoneczne, yy, fotowoltaiczne nie będą dawały rady, no to będziemy yy, czy doładowywać sieci, czy pobierać sieci. No wszystko będzie tutaj, będę chciał po prostu monitorować. Muszę to sobie tutaj zeszycik przynieść, zapisać wszystko, tak żeby było. Słuchajcie, jeszcze tutaj mam podłączenia. Podłączenia są trzy stringi, podłączone są trzy stringi, jeden, dwa, trzy. Są trzy stringi podłączone, czyli w sumie razem prawie sześć kilowatów jest tutaj podłączone. Oczywiście diody prostownicze są zastosowane już nie dwudziestki, a trzydziestoamperowe. Zrób zoom ładnie. Zrobię zoom. Jest. trzydzieści amper, tak? Widzicie? Widzicie. trzydziestoamperowe. Dwudziestki wyleciały, <clears throat> pomimo to, że one się troszeczkę grzały, ale zobaczymy, jak to będzie teraz, bo za, nie wiem, jutro czy pojutrze mają być takie no całodniowe słoneczko, więc zobaczymy, jak to będzie tutaj się sprawowało. Wszystko jest odkryte, żeby mieć do wszystkiego dostęp, żeby badać tutaj termowizją, czy to się grzeje, czy to się nie grzeje. Wszystko trzeba posprawdzać najpierw, żeby pozamykać. No i oczywiście idzie już jesień, zima, więc musimy też te kabelki, bo tutaj one są tu w drzwiach, więc one tutaj nie mogą być, więc musimy tutaj wykopać jakąś rurę, wstawić czy coś, więc dlatego to też nie jest pochowane, bo i tak będzie to wszystko porozpinane, jak będę to robił. No cóż, więcej. A, oczywiście dwa stringi tutaj, które są podpięte, wyleciały z, że tak powiem, zostały odłączone od zestawu, który grzał ciepłą wodę użytkową, ciepłą wodę, który grzał. Dlaczego mówię ciepła woda użytkowa? Bo ktoś tam zwrócił uwagę, dlatego że to tak się nazywa. Do grzania wody, tak? Więc dlatego wszyscy używają takiego słowa ciepła woda użytkowa. No a jaka może inna być? Innej nie ma, ale no, tak się po prostu nazywa i tak, tak się po prostu wszyscy mówią potocznie i, i tak to jest. No ale do ciepłej wody były dwa, że tak powiem, stringi podłączone pod inwerter Volta. No a teraz wylądowało tu, ze względu na to, że uruchomiłem pompę, bo trzeba zrobić wszystkie testy i Wam przedstawić no, o tej pompie ciepła. Ale to może w innych filmikach. Dzisiaj jesteśmy tutaj w Banku Energii. Słuchajcie, tutaj Bank Energii.
Działa cztery miesiące, zaraz zobaczymy, Wam pokażę. Wyjdź stąd, dobrze, jest, jest. Zobaczcie, jaki tutaj jest. Ile teraz pompuje. Bo system jest wyłączony, nie, do mnie pobiera, ze względu na to, że no, musiałem tutaj ten licznik zamontować, więc wszystko rozpiąłem na chwilę. Idę zaraz przełączę, ale chciałem Wam pokazać przez cztery miesiące, ile razy był bank rozładowany. dwadzieścia jeden razy, tak? dwadzieścia jeden razy był bank ten y, rozładowany, y, czyli tamten tak samo, tak? No bo dwa chodzą razem spięte, y, więc no dwadzieścia jeden razy. Jeśli tutaj producenci nie kłamią i będzie sześć tysięcy razy, to sobie policzcie. Na cztery miesiące dwadzieścia jeden razy. Oczywiście zimą pewnie będzie częściej, ale yy, no ta zima będzie nam pokazywała, będzie mi pokazywała, bo chcę dołożyć paneli jeszcze, nie? Chcę dołożyć, mam miejsce, więc yy, będę dokładał paneli, żeby zasilać ten bank energii. Oczywiście yy, też mamy instalację, która yy, wysyła prąd do sieci na starych zasadach, ale będziemy do niej też dokładać, yy, ze względu na to, że pobór będzie, że tak powiem, odbierany z sieci przez pompę ciepła. I w razie awarii tutaj tego czegoś, tych naszych zabawek, moich zabaweczek, tych tutaj, jeśli w razie by brakowało tego prądu z banku energii, to będziemy dobierać z sieci. Tutaj macie też tak samo, zrobimy zoom. Tutaj też jest bank energii, jest tam osiem baterii stu amperogodzinnych, yy, połączonych równolegle i szeregowo razem, yy, więc w sumie daje czterdzieści osiem woltów, yy, dwieście amper, tak? No i na zabezpieczeniach wszystko jest. Yy, Balanserki, te, które tutaj są zamontowane. O, tutaj są takie balanserki, te zewnętrzne, zrąb. Działają naprawdę bardzo dobrze. Powiem szczerze, co jestem sam zdziwiony. One oczywiście są tutaj na krzyż pozakładane, tak? No bo zobaczcie tutaj. O, widzicie? Plusik, minusik. Ja zrobię z... o, plusik, minusik z minusikiem, plusik z plusikiem, czyli te dwie baterie razem, o, te dwie baterie razem się balansują, tak? Się balansują, więc tutaj kabelek leci z tej baterii do tej, co jest tam na dole, z tej na dole leci tutaj do góry i tak na krzyż pomieszane są, żeby te balanserki wyrównywały górę i dół, tak? Żeby prąd, że tak powiem, płynął przez wszystkie, tak? Zobaczcie, dwanaście i pół, dwanaście i pół, dwanaście sześć i strzałeczka od razu się wyświetla. Zobaczcie, dwanaście sześć, oj sorki, bo ja do góry nogami, tak żeby Wam było lepiej to zobaczyć. Idzie, czekajcie, czekajcie, bo ja tu, panie, o, dwanaście sześć, jo, i strzałeczka, zaraz się pokażę.
No zobaczycie, strzałeczki przechodzą. O, widzicie? Jest na tym strzałeczka taka, strzałeczki. Więc tutaj przerzuca cały czas prąd. Jest przerzucany. No, także one zdają egzamin, są podłączone tutaj też już od zeszłego roku. Także wszystko działa, wszystko śmiga. Jest, działa tak jak ma działać. Jo, jeśli to powiem do tego falowniczka, słuchajcie, co zaobserwowałem. Bardzo długi czas nie miałem założonego tego panela i tutaj zasysało mi powietrze. Zobaczcie, jest, jest. Zasysało mi stąd powietrze właśnie, nie? No właśnie. I to był błąd, bo powinno zasysać przez ten filtr tu. Powinno to być zasysane przez to. Więc dzisiaj to zdjąłem, żeby podłączyć te kabelki, wszystko. Oznaczenia, wszystko ładnie jest tutaj od góry. Wszystko jest śmiga fajnie podłączone i napisane jest też bardzo fajnie. Więc to musimy założyć, żeby po prostu stąd tego powietrze nie zasysało, tylko zasysało z góry, bo tutaj w tym pomieszczeniu było naprawdę dość ciepło też. No i falowniczek raz pokazał przegrzanie, nie? Przegrzanie. Więc musiałem to założyć, tą klapeczkę. No ale co? Dość gadania. Macie pytania, zadawajcie pytania w komentarzach. A my widzimy się w kolejnych filmikach i standardowo łapy w górę, udostępnienia, tak, komentarze mile widziane. I pozdrawiam. Cześć.